Cześć wszystkim, tutaj Krypto Kozak, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj postanowiłem przyjrzeć się kryptowalucie Helium. Przyznam szczerze, że pierwszy raz o tym krypto głośniej zrobiło się tak z kilka miesięcy temu. Ja osobiście temat odpuściłem z generalnie głównego powodu tak jakby wysokich kosztów wejścia w ten projekt. O co chodzi, powiem trochę później. Natomiast przyznam szczerze, że tutaj nie ukrywam, że za namową jednego z można powiedzieć kryptowalutowych przyjaciół ten temat ponownie tak jakby wrócił do łaski i postanowiłem trochę się nad nim dłużej pochylić i zapoznać. No i oczywiście postanowiłem też z Wami podzielić się tym, co udało mi się tutaj poczytać i generalnie dowiedzieć o tym projekcie. W każdym razie, jeżeli chodzi o projekt Helium, w skrócie jest to projekt z branży Internet of Things, czyli tak naprawdę Helium zostało stworzone w celu tak jakby stworzenia sieci danych, do której urządzenia właśnie Internet of Things, tak to ogólnie nazwijmy, mogłyby się połączyć przez Wi-Fi i użytkownika. Generalnie celem tego projektu jest stworzenie takiej sieci globalnej oczywiście, z której będzie mógł korzystać każdy. Oczywiście ta sieć, tak jak mówię, ma to sens w momencie, jeżeli ta sieć będzie globalna, tak, ponieważ tak jakby im większy zasięg ta sieć będzie miała, tym tak jakby więcej korzyści będzie za sobą niosła. Natomiast oczywiście jeżeli chodzi o Helium, o ten token Helium, to już tak przechodząc może już w bardziej szczegółowe kwestie, jest tak jakby tutaj oparty o algorytm ten Proof of Stake, a dokładnie tutaj mówimy o Proof of Storage, gdzie węzły, które są najbardziej niezawodne, będą weryfikować bloki i otrzymywać za to nagrody. Nagroda ta, już tutaj właśnie przechodząc do tej głównej kwestii i to, co jest wyjątkowego w tym projekcie, będzie generowana w tych tokenach Helium z wykorzystaniem hotspotów.
I teraz tak na dobrą sprawę właśnie może już zdanie o tym. Oczywiście zaraz Wam pokażę, o co chodzi z tymi hotspotami i też dam kilka wskazówek, jak sobie zarezerwować swój hotspot, niezależnie czy chcecie z tego korzystać, czy nie, ale być może warto jednak o tym pomyśleć, dopóki jeszcze taka możliwość jest. W każdym razie użytkownik dołącza się do sieci, podłącza to urządzenie Helium do swojego tak jakby no, internetu, tak to nazwijmy, i następnie przesyła i odbiera dane z innych urządzeń, tych Internet of Things w pobliżu. Do czego to można wykorzystać? Bo tak na dobrą sprawę ja zawsze lubię wiedzieć od strony praktycznej, jeżeli do jakiegoś projektu podchodzę, no, co on może tutaj, w czym nam pomóc, jaki problem rozwiązać i jak możemy go wykorzystywać. No mianowicie mając taką sieć internet, połączone hotspoty w internet, które są globalnie, czyli tak jakby zapewniają nam tak jakby całą daną płaszczyznę obejmują zasięgiem, o tak to nazwijmy, no to ma to bardzo dużo możliwości, ale chociażby tutaj skupiając się na takich łatwych do zrozumienia i przedstawienia kwestii, jakim jest tak jakby cała ta technologia, tak to nazwijmy Smart City w miastach, tak, no skupmy się na miastach, chociaż oczywiście w mniejszych miejscowościach też jest to do wykorzystania, ale chociażby pomyślmy o hulajnogach, tak, czy o tych rowerach miejskich, czy nawet docelowo o samochodach, które się wypożycza, są na GPS-ie, tak, możemy wiedzieć, gdzie co jest. Także to wszystko tak jakby, nie jestem może specjalistą w tym temacie, ale nawet jeżeli tak sobie pokrótce poczytałem i zapoznałem się z tematem, to faktycznie są tutaj możliwości wykorzystania tej technologii. Także to tyle tak jakby tytułem wstępu i takiego teoretycznego omówienia, bo tak jakby nie każdy to lubi, każdy woli, ja też oczywiście wolę może w dwóch, trzech zdaniach coś teorii, ale bardziej praktykę. Czyli w skrócie, generalnie projekt Helium możemy zarabiać tutaj na tym, że będziemy tworzyć taki hotspot, który będzie obstawiał jakiś dany rejon w naszym kraju, czy nawet na świecie. Jeżeli mieszkacie w Polsce, to też ja zaraz Wam pokażę dużo takich miejsc jeszcze, gdzie sobie te dziury tak jakby w tym wypełnieniu tej całej sieci są. Jeżeli ktoś mieszka za granicą, jak najbardziej takie możliwości też jeszcze będą. Także już zaraz Wam o to pokażę, natomiast chciałbym tylko Wam jeszcze tak pokazać, zanim do tego przejdziemy, że ten projekt nie jest już projektem tak zwanym krzak, bo jest już w pierwszej setce, jeżeli chodzi o kapitalizację kryptowalut i zaraz Wam pokażę, to było gdzieś w okolicach 70 miejsca. O, proszę bardzo, Helium jest 73 w tym momencie z ceną 21-29 dolara z kapitalizacją rynkową w wysokości 2 miliardów 115 milionów dolarów. Więc jak widzicie, nie jest to już mały projekt, nie jest to startup, tylko jest projekt, który tak naprawdę teraz podąża, czy jest skierowany na skalowanie, tak, i jak największe poszerzenie swojej działalności i powierzchni, bo tak jakby tego tylko teraz brakuje, żeby tą mapę świata jak najbardziej zapełnić hotspotami, a im ta mapa będzie bardziej zapełniona, tym te możliwości rozwoju tego, o czym powiedziałem i pewnie jeszcze masę innych opcji, o których czy możliwości wykorzystania tego projektu, które mi na ten moment do głowy nawet nie przychodzą, będą miały miejsce. Także możemy się przyczynić do tego rozwoju projektu, ale oczywiście aktywnie też czerpiąc z tego korzyści i o tym chciałbym z Wami teraz porozmawiać i Wam pokazać. I tutaj właśnie teraz przechodzimy na ich stronę, a w zasadzie taką aplikację, w której pokażę Wam, jak w skrócie i szybko można sobie po pierwsze zarezerwować taki hotspot, czyli daną lokalizację, zarezerwować, że to my będziemy mogli mieć w tej lokalizacji hotspota i to z niej będziemy mogli czerpać zyski. Tu widzicie, jest mapa Warszawy i najbliższych okolic. Szare pola są to szare pola są już zarezerwowane. Natomiast jak widzicie, tych miejsc, gdzie jeszcze tak jakby tutaj się nic nie dzieje, jest dużo. Zaraz postaram się Wam na początek może pokazać. Wjedźmy w jakąś centrum Warszawy nawet, żeby Wam pokazać, że Kto jest z Warszawy, to zobaczy, że nawet jeszcze w centrum Warszawy są miejsca, gdzie tak na dobrą sprawę jeszcze są te hotspoty można ustalić. Jak widzicie, chociażby tutaj Stadion Polonii Warszawa, czyli tu między Parkowa, Krajewskiego, Słomińskiego. Kto kojarzy, no to jak widać, to może troszeczkę oddalę, ale to jest jedna lokalizacja. Kolejna, okolice Powązek, tutaj też jeszcze mamy wolne. Tutaj Śródmieście, Wolę mamy jeszcze tutaj trochę. Tu mam jeszcze jakieś ulice Płocka, jeżeli ktoś kojarzy, też jeszcze mamy wolne. I tak dalej, i tak dalej. Natomiast jak widzicie, nawet centrum Warszawy już sporo jest obstawione, ale nie wszystko. I teraz tak. Każdy oczywiście może sobie tutaj sprawdzić swoją lokalizację. I jeżeli taki akurat mieszkacie w danej lokalizacji, bądź możecie również zalogować się, czy tam zarezerwować ten hotspot u swoich rodziców, gdzieś u rodziny, nie wiem, u babci na wsi, czy jeszcze w innych miejscu znajomych, ponieważ to, co jest jeszcze istotne, każda osoba może zarezerwować jeden taki hotspot, jedną lokalizację. Oczywiście nikt Was zapewne nie sprawdzi, jeżeli założycie tych kont więcej na osoby ze swojej rodziny i tak dalej, i tak dalej. Tak, tego pewnie nikt nie sprawdzi, natomiast no nie wiem, czy oni zamierzają w ogóle to jakoś weryfikować, aczkolwiek, tak jak mówię, możliwości raczej na sprawdzenie tego nie ma, dlatego z założenia możemy jeden hotspot, natomiast jeżeli wpiszemy dane, adres mailowy, numer telefonu kogoś innego, możemy sobie takich lokalizacji zarezerwować więcej, czyli u rodziców, gdzieś u babci, cioci i tak dalej. Nie musimy od razu tego, że tak powiem, instalować, ale grunt, żeby tą lokalizację mieć. Oczywiście ktoś z Was powie, no dobrze, ile ja na tym mogę zarobić? Więc żeby tutaj nie być gołosłownym, to może zobaczmy sobie, tu akurat mamy jakieś hotspoty, które chyba już działają. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, bo tu się troszeczkę zacina w każdym razie. Czekajcie, czekajcie. Tu jest planowany. O, to chyba te musimy sprawdzać, pomarańczowe.
Czekajcie, zaraz. Chciałbym Wam pokazać, bo generalnie jeżeli chodzi o opcję, możemy sprawdzić, ile taki dany hotspot zarabia, ile generuje, tylko mam tu chwilowy problem, żeby Wam kliknąć. Muszę troszeczkę jednak oddalić i musimy znaleźć kolor zielony, bo jeszcze raz, tutaj mamy hotspot zarezerwowany, tutaj mamy planowany z afiliacji, bo też jeżeli sobie już zarezerwujemy nasz hotspot, to będziemy mogli również zarezerwować potencjalnie dla naszych znajomych. Jest też taka opcja. Natomiast zobaczmy sobie, przykładowo tutaj mamy jakiś zielony hotspot, który już działa, funkcjonuje i zarabia. I teraz zobaczcie, dziennie ten ktoś zarabia 5 dolarów, akurat ten, mówimy o tym hotspocie, tak? Tutaj mamy w ciągu 7 dni, no to 73 dolary, a przez ostatnie 30 dni zarobił 300 dolarów. No, więc nie są to może jakieś miliony, natomiast chciałem Wam tylko pokazać jakiś inny przykład. Tutaj jest akurat coś dużo gorzej, natomiast widocznie albo on dopiero zaczyna działać, albo nie robi tego regularnie, tak? I wtedy to, co powiedziałem, został sprawdzony, miał wyłączony na przykład hotspot i te zarobki są mniejsze. Zobaczmy jeszcze tutaj kolejny. Tutaj na przykład ma 50 dolarów w ciągu miesiąca, więc też musiał dopiero albo zaczynać, albo miał jakieś, że tak powiem, przerwy w dostawie, tak to nazwijmy. Zobaczmy jeszcze jeden. O, no tutaj na przykład ma dziennie niecały dolar, no w każdym razie 30 dni 100 dolarów, więc tutaj też akurat jacyś są tacy troszeczkę, że tak powiem, ci dostawcy, że tak powiem, troszeczkę nieregularni, bo generalnie jeżeli na bieżąco to działa, to gdzieś tam jest do wyciągnięcia, tak jak tu wcześniej było, około 300 dolarów, tak, czyli to tak jak na przykład tutaj mamy 24 godziny 0,27, 7 dni, ale to tak jak mówię, ja osobiście już teraz Wam powiem, Nie czekam, po prostu zarezerwowałem swój hotspot. Nie jest to mój adres, ale też mojej, że tak powiem, rodziny. Mój niestety adres jest już zarezerwowany i po prostu czekam na dostawę tego urządzenia. To, co jest istotne i to, co Wam powiedziałem wcześniej, ta bariera wejścia na początku tego projektu była dość wysoka, w sensie to nie chodzi już, że kosztowało to $500 takie urządzenie, natomiast no nie każdy chciał ryzykować $500 i dopiero testować, o co chodzi. Natomiast teraz te urządzenia są podobno wysyłane za darmo. Tak, jedyne co, możemy zostać obarczeni kosztem przesyłki. Natomiast ile, co i jak, nie znalazłem informacji na ten temat, natomiast no nie będą to już na pewno takie koszty. W każdym razie, jeżeli ktoś się z Was zdecyduje, żeby mimo wszystko sobie taki hotspot założyć, zarezerwować i czekać na to urządzenie, nie wiadomo, czy ono będzie za 2-3 miesiące, czy nawet i dłużej, bo trzeba mniej więcej taki okres czekać na dostawę, to warto oczywiście to zrobić. Jeżeli chodzi o rezerwowanie, to tu będziecie mieć na samej górze właśnie opcję zarezerwowania. Ja już mam zarezerwowany, więc nie będę go, że tak powiem, tego adresu odpinał, bo jeszcze w międzyczasie ktoś mi go <laughs> zarezerwuje. Ale już tak całkiem serio, tutaj klikacie, tam musicie swoje dane podać, numer telefonu, adres mailowy i po prostu już rezerwować wolne miejsce. Tak to nazywam. Oczywiście najpierw na mapie możecie sobie sprawdzić każdą miejscowość i zobaczyć, jak to tam wygląda. Jako przykład możemy wpisać jakąś miejscowość, nie wiem, może zróbmy Zakopane. Zakopane. I zaraz jak się tylko załaduje mapa, zobaczymy, czy jest już jeszcze jakaś opcja rezerwacji w Zakopanem. W każdym razie pod filmem w komentarzu wrzucam Wam mój link. Dokładnie jeszcze nie miałem czasu zapoznać się z jakie korzyści z tego będę miał, natomiast coś na pewno będzie. Mam nadzieję, że mimo wszystko skorzystacie z tego linka i tak jakby będzie to, że tak powiem, nagroda od Was dla mnie za to, że tutaj poświęciłem trochę czasu, żeby ten temat zgłębić i coś Wam więcej powiedzieć. Oczywiście jest sporo filmów bezpośrednio z tego projektu Helium, gdzie tłumaczą różne aspekty, właśnie jak zarezerwować ten hotspot, jak dalej budować swoją sieć. Ja przyznam szczerze, że jeszcze jestem na etapie analizy tego projektu, natomiast na ten moment zarezerwowanie hotspota i tej lokalizacji nic mnie nie kosztuje na ten moment, więc postanowiłem to zrobić. A tutaj, jak widzicie, jeżeli chodzi o Zakopane, to mamy na razie jeden hotspot, który sobie już pracuje, chociaż widać, że słabo pracuje, ale jest tak jakby dalej gdzieś tu w okolicach Zakopanego jest totalna pustka, więc jeżeli ktoś mieszka tutaj gdzieś w okolicy, to na pewno nie będzie miał problemu z tym, żeby sobie już tą lokalizację zarezerwować, aczkolwiek tu, jak widzicie, już rezerwacje są gdzieś, gdzie niegdzie. Także no powoli mapa się będzie zapełniała i mam nadzieję, że wiele osób z Was też się tak jakby tutaj gdzieś zabukuje, żeby po prostu tą lokalizację mieć. A czy stwierdzicie, że chcecie to urządzenie podłączyć i trzymać, to już będzie wasza tak jakby dalsza sprawa. Na pewno to będzie za jakieś 2-3 miesiące, jak sprzęt dostaniecie i tak to generalnie wygląda. To, co chciałem powiedzieć, no jeżeli chodzi o takie koszty, no to jest kwestia podpięcia pod internet, który pewnie też już i tak macie, Wi-Fi. No samo urządzenie obstawiam, no to będą jakieś tam groszowe sprawy, jeżeli chodzi o zużycie prądu, więc nawet jeżeli ktoś, nie wiem, zarobiłby tyle, co tutaj w miesiąc, 15 dolarów czy 16, no to i tak tyle prądu na pewno to urządzenie nie zużyje. A tak jak mówię, jest to uzależnione od ceny helium, które na ten moment jest już 21 dolarów, a jeżeli zobaczymy sobie, a to jako ciekawostkę nawet ostatni rok, no to jak widzimy jest trend ewidentnie wzrostowy. Tutaj mamy konsolidację, wybicie, tu znowu wygląda na jakąś konsolidację i być może znowu później tu dalej pójdziemy do góry, oczywiście jeżeli rynek ogólnie pozwoli. Natomiast co nie zmienia faktu, że projekt ten jest, że tak powiem, wyjątkowy. Tak, to nie są żadne DeFi, żaden NFT, który klepiemy, że tak powiem, dzień w dzień. Tu jest coś innego, coś, co realnie może przyczynić się do no, do usprawnienia funkcjonowania świata, tak, i społeczności, komunikacji, więc na pewno takie projekty też warto mieć nawet chociażby w portfelu, a można tutaj ten portfel sobie budować chociażby tylko na podstawie tego działania poprzez działający hotspot. Także na pewno jeszcze kiedyś coś o tym projekcie Wam nagram. Chciałbym nagrać w momencie, jak dostanę ten hotspot, bo na pewno go podłączę i odpalę, wtedy powiem Wam, jak to co więcej działa. Natomiast oczywiście w międzyczasie też jeszcze będę się tutaj, że tak powiem, rozglądał i wszystkie opcje, które tutaj mamy, analizował i dowiadywał się, co to jest. Jakieś oceny górnicze, jakieś aktywne hotspoty, no to wiadomo, tak, natomiast przegląd zarobków, no to akurat tak, ale są jeszcze zaplanuj klaster, jakieś, no jest tu trochę tych opcji, których jeszcze nie przeanalizowałem, więc na pewno to z czasem zrobię, a bardziej mnie to na pewno zachęci, jak już ten hotspot pojawi się u mnie i będę mógł go, że tak powiem, odpalić i oczywiście dam Wam o tym znać i ile fizycznie można na tym zarobić, a tak jak widzicie, jest opcja gdzieś tam nawet w okolicach $300. Nie wiem oczywiście, jakie warunki trzeba spełnić i <clears throat> na czym to dokładnie polega, bo tak jak mówię, osobiście tego nie z tego jeszcze nie zdążyłem skorzystać, natomiast jestem na etapie czekania na urządzenie. Przyznam szczerze, że są osoby oczywiście, gdzie tam robią już jakieś analizy i tak jakby opowiadają o tym, natomiast nie ukrywam, że chciałbym to na własnej skórze przewałkować, o tak to nazwijmy, żeby Wam mówić, a nie strzelać tutaj jakimiś danymi, których nie jestem w stanie zweryfikować. Także to tyle ode mnie. Dzięki wielkie za dzisiaj, za obejrzenie materiału do końca. Tak jak powiedziałem, pod filmem macie link, zarejestrujcie się, to nie boli, nic nie kosztuje. A być może kiedyś takie miejsce hotspotowe, nie wiem, nawet odstąpienie takiego miejsca może będzie coś warte. Zobaczymy, no na pewno nic to Was, tak jak powiedziałem, nie kosztuje, oprócz ewentualnie koszt przesyłki i trochę prądu miesięcznie, a krypto będzie wpadać Wam do portfela. Także to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, dzięki wielkie. Hej!